Dzień dobry, cześć, tu wróżka Iza. Zobaczymy teraz, co u strzelców na rok 2023. Co może się wydarzyć, o czym będziecie marzyć, jak osiągniecie to, czego chcecie. Karta Wam radzi, co robić wiecie. Co może się wydarzyć? No tutaj ja już widzę, że może spłynąć na Was jakaś możliwość zarobienia pieniędzy. To jest taka karta potencjału, że tutaj może po prostu spaść na Was jakaś sytuacja, możecie znaleźć się w jakiejś sytuacji, która pomoże Wam zdobyć jakąś tam gotówkę, coś w tym stylu. To jest taka karta możliwości. Tutaj się zaczyna, tutaj ten pieniądz tak jakby się pojawił w postaci takiego potencjału. O czym będziecie marzyć? O zmianie swojej sytuacji, prawdopodobnie z gorszej na lepszą, no bo w odwrotną stronę byłoby to nielogiczne. <coughs> Przepraszam, długo już nagrywam te filmy. Co może się wydarzyć, o czym będziecie marzyć, jak osiągniecie to, czego chcecie, po prostu wykorzystując wszystkie swoje możliwości, swoje talenty, wszystko to, czego się już nauczyliście, to wszystko wykorzystacie właśnie, żeby te pieniądze zdobyć. I tutaj co Wam karta radzi? Tu jest giermek monet. Nawet jeśli nie czujecie się kompetentni w czymś, czy nie czujecie się na siłach coś osiągnąć, to próbujcie to osiągnąć. Giermek ma właśnie ten potencjał, on nie ma jakiś tam jakiegoś doświadczenia w sprawach, on może robić coś bardzo nieprofesjonalnie, ale robić coś właśnie w kierunku zdobycia pieniędzy. Tak, co może się wydarzyć? Właśnie taka okazja zdobycia tych pieniędzy i tutaj bardzo dobrze zrobicie, że wykorzystacie te wszystkie swoje jakby potencjały, te takie jakby umiejętności swoje w celu właśnie zdobycia, w celu poprawy tej swojej sytuacji. No i tyle. No i to tyle. To jest bardzo jasny rozkład tutaj. Nie ma nawet co rozgryzać. Także dziękuję strzelcom za uwagę. Życzę powodzenia w zdobywaniu tych swoich jakby w zdobywaniu tego właśnie, co na Was spływać będzie. No i tyle. Tutaj widać po prostu jakiś potencjał pieniądza. I to tyle. Tu nie ma w ogóle jakichś innych możliwości. To jest tak jasny rozkład i pomimo tego, że nie czujecie się może na siłach, nie macie wiary w siebie, to jednak próbować i to Wam się uda. Tak. Dziękuję strzelcom za uwagę i tym, co mnie oglądali, też dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!